Słyszałem, że jakaś kurwa się pruje, że jakiś Kubi, nie wiem, kto to jest, ale zaczynając.
Mówisz, że robię z siebie pajaca, taki ze mnie pajac, jak z siebie pseudo gangster. Patrzę na ciebie z góry, robiąc te traki, wpierdalając sobie kasę, ale debil, jak se tak myślę, to jest mi ciebie szkoda i jedynego wała, jakiego widziałeś, to na sobie jak oni na przystanku autobusowym. Sam dobrze wiesz, co ci kurwo zrobił, więc zamknij mordę. Ha, nie wierzę, kurwa. Mówisz, że jesteś niebezpieczny jak sranie, a cię kurwo jednym trakiem wpierdalam na śniadanie. Nie bierz mój przemysł, chłop paczku, ty sobie lepiej to przemyśl, bo skończysz bez kasy, bez hajsu, jako nic wpierdalając fentanyl lub srańcu. Więc lepiej to przemyśl, wpierdalam się na ten przemysł. My rozpierdalamy losowymi trakami pół sceny, bo ja i mój bracia Roski mamy do tego geny. Po prostu jesteśmy do tego stworzeni. Dziwko, życzę śmierci. Ha. Gdyby nie ja, to nie miałbyś wzorca. Pozdrawiam na twojego ojca, miałbyś twoim wzorcem, ale najwidoczniej nie masz za ojca. Synek, zawiodłem się, nawijasz, że komuś strzeliłeś panie. Chyba ci się myli prawdziwa rzeczywistość z graniem. Jakby gra była życiem, to bym cię wysadził granatem. Ha. To prawdziwe życie, a nie gra dla takich jak ty. Nie mamy szacunku. Że ty coś gadasz o rymach, twój album brzmi, jakby został wyprodukowany po grzybach. Jeżeli chcesz ocieplić swój wizerunek, to jest twoja ostatnia chwila. Jeżeli przeprosisz wytwórnię w trakach, to skończy się ta cała akcja. I pamiętaj, kto zaczął, ja nie wytwórnia, tylko twoja zjebana głowa i chęć bycia jak ja. Wiem, że tak jest. Jak masz jaja, to odpodro.